Siemanko, to ja Kreskówkowiec. Dziś akurat wiem, że dawno nie było recenzji, ale teraz już jest. No to więc co najmniej dzisiaj recenzuję jedną z moich, można powiedzieć, że ulubionych bajek, czyli Kicia to nie kot. Kicia, yy, Kicia to nie kot oczywiście le leciała co najmniej kiedyś na Disney Channel, aż później co najmniej na T V P A B C. No i co najmniej ten serial opowiada o dziewczynce, która, która chciała być kotem i która mieszkała co najmniej w domu kotów. Kto zna tą kreskówkę, napiszcie w komentarzach. Co najmniej ja lubię bardzo Kicie to nie kot. W sumie ja nie wiedziałam, że wcześniej ona leciała w ogóle na, na Disney X D. Ale pamiętam, że co najmniej, że na przykład ja zawsze oglądałem Kicie, yy, Kicia to nie kot. A no i, no i co najmniej muszę powiedzieć, że ona była yy, że, że ona była fajna. A akurat później, no akurat później jej nie było, ale akurat, ale akurat możecie jeszcze ją obejrzeć na, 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 v, na T V P A B C. Co nam jeszcze, yy, jeszcze leci. No i akurat, yy, no cóż, no akurat cóż, jak mówiłem, kreskówka jest w sumie jest, yy, jest fajna, akurat, akurat wcześniej leciała ona na Disney Channel, ale no cóż, później akurat już yy, była na T V P A B C. No i akurat, yy, no i akurat moja w sumie ulubiona postać może być, akurat, że, że to może być Kicia, właśnie ja lubię najbardziej Kicię. A jaka jest wasza ulubiona postać, napiszcie sami w komentarzach. No to akurat, no to więc akurat, no cóż, ja, no to więc ta kreskówka dla mnie jest yy, fajowa. No dobra, więc akurat ja już kończę ten odcinek. I a akurat jaką wy chcecie, żebym ja zrecenzował kreskówkę, napiszcie w komentarzach.
Moim zdaniem można dyskutować, czy to dzięki odwadze Kici, czy raczej dzięki moim olśniewającym ptasim trelom.
Więc akurat ja już się z wami żegnam i do następnego odcinka, więc do zobaczenia.